Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Rafał Rzosa i mam ogromną, wielką przyjemność zaprosić wszystkich panów na spotkanie, które odbędzie się w poniedziałek od godziny dziewiętnastej do dwudziestej trzydzieści. Spotkanie to organizowane jest przez Misję Pokoleń i tematem tego spotkania, tego seminarium jest jak budować relacje w rodzinie. Zapraszamy wszystkich facetów na to spotkanie. Panowie, zarejestrujcie się na stronie Misji Pokoleń, opłaćcie kwotę piętnastu złotych i bądźcie. Ja wiem, że jesteście zabiegani, że jesteście spracowani, że y, macie wiele spraw na głowie, że wam się nie chce, ale zachęcam. Poświęćcie chwilę czasu, abyśmy mogli porozmawiać na ten temat, jak budować relacje w rodzinie. Abyśmy mogli porozmawiać, jak jeszcze lepiej to robić, aby jeszcze lepiej docierać do naszych żon, do naszych partnerek, do naszych dzieci, abyśmy mogli budować relacje i nimi się cieszyć. Jest to ważny temat i nagrywam to spotkanie w kancelarii i uwierzcie mi, wiele razy słyszę tutaj dramaty ludzi, którzy nie poukładali sobie życia. Dlatego uważam, że temat relacji rodzinnych jest ogromnie ważny, że dobrze jest się motywować, dobrze jest się posilać, dobrze jest się wzmacniać, kiedy już nie mamy siły, dobrze jest szukać nowych rozwiązań. Dobrze jest też mieć świadomość, jak ważne jest budowanie relacji rodzinnej. Jeśli tego nie będziemy robić, to jest zagrożenie, że będziemy tracić tę relację, że będziemy gubić tę relację. A to nie jest dobre, a to nie jest potrzebne. Dlatego, panowie, jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie was zapraszam. Włączcie się. Poniedziałek, dziewiętnasta do dwudziestej trzydzieści i bądźmy razem. Będzie czas na wykład, będzie czas na rozmowę, będzie czas na zadawanie pytań. Myślę, że będzie to dobry czas. Cieszyłbym się, gdybyśmy mogli co jakiś czas się spotykać, co jakiś czas systematycznie e, mieć takie spotkania. Czas pokaże, jak to będzie. Na razie wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Bądźmy razem w poniedziałek od godziny dziewiętnastej do dwudziestej trzydzieści i porozmawiajmy o relacjach. Do zobaczenia.